Hej widzowie, z tej strony Maxon, a dziś chcę wam przedstawić top 5 epickich skinów, które moim zdaniem powinny się znaleźć na wyższym poziomie rzadkości. Zachęcam również do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem. Pierwszym skinem, którego bym dał na wyższy stopień rzadkości, to Ostateczny Boss Rico. Sami zobaczcie, jak świetnie się on prezentuje, te zielone i czerwone odcienie idealnie do siebie pasują. Animacje walki również są bardzo dobre. Następny skin, który bym dał na wyższy stopień rzadkości, to Mroczny Rycerz Nani. Sam wygląd tego skina mówi nam, że ta postać jest mega silna, te płomienie zamiast piór na hełmie oraz ta genialna animacja wejścia postaci do lobby to po prostu cudo. Skin posiada własne animacje walki, które idealnie odzwierciedlają charakter tego skina. Następny skin, który bym dał na wyższy stopień rzadkości, to Płomienna Janet. Ten skin kupiłem za prawdziwe pieniądze i szczerze nie żałuję. Ogromnie mnie to zdziwiło, gdy dowiedziałem się, że ten skin jest epicki. Tak szczerze to przypomina mi te skiny z chińskiego Brawl Starsa za swój piękny i nowoczesny wygląd. Skin ma własne animacje, które pasują do niego idealnie.
Następny skin, który bym dał na wyższy stopień rzadkości, to Wytrychowy Kit. Ten skin kiedyś był bardzo popularny. Pamiętam czasy, kiedy co drugi twórca na YouTube z Brawl Stars zrobił konkurs na tego skina. A teraz można go normalnie kupić za błyskotki w sklepie. Ponadto sam skin jest mega spoko, sam wygląd tej skórki mógłby być oryginalną teksturą Kita. Skin posiada własne animacje, które bardzo dobrze pasują do tego stroju.
Feline frenzy.
Następny skin, który bym dał na wyższy stopień rzadkości, to Zrzędliwy Mikoł. Ten skin to jeden z niewielu przebrań, które są dostępne w świąt Bożego Narodzenia, lecz przez cały rok. Skin wywołuje u mnie taką nostalgię za czasów, gdy byłem mały, siadałem w zimowe wieczory na kanapie i oglądałem Grinch. Swoją drogą skin jest naprawdę ładny. Skin posiada własne animacje, które dają nam ducha świąt Bożego Narodzenia.
Countdown to chaos.